Pochmurny dzień dzisiaj. Idealny dzień na to, żebym nagrał film, po którym możliwe, że będę znienawidzony i przez ludzi nowoczesnej duchowości i New Age, i przez ludzi, którzy są chrześcijanami. Szukam prawdy, a zazwyczaj prawda jest gdzieś po środku. Znasz to hasło, nie? Otworzę ten film stwierdzeniem. Stwierdzenie jest takie. Są ludzie w New Age teraz, w New Age, nie? Wiesz, o co chodzi. Ta nowoczesna duchowość, ta taka hybryda i to połączenie tych wszystkich różnych filozofii ze sobą. Hinduizm, buddyzm i taka hybryda, która łączy te najfajniejsze elementy. Ludzie, wielu ludzi z New Age są bliżej Boga, bliżej Jezusa, bliżej tego jednego, prawdziwego Boga, tak jak się ujawnił poprzez Pismo Święte. Ludzie z New Age są bliżej Niego. Nie, nie wszyscy, ale wielu ludzi w New Age są bliżej Niego, Ojca w niebie, bliżej Ojca w niebie, niż niejeden chrześcijanin. Wielu ludzi z New Age są zbawieni i są razem z Nim, a wielu chrześcijanów nie są ani trochę z Nim. Teraz są też ludzie w New Age, którzy są całkowicie oddaleni od Boga i nie mają tego prawdziwego połączenia. I też są chrześcijanie, którzy mają prawdziwe połączenie. Przeczytam Ci jeden taki fragment, który pokazuje to klarownie. To jest Ewangelia Mateusza, rozdział 8, od wersetu 5. Przeczytam, posłuchaj uważnie, bo padają grube słowa. Jezus, gdy wszedł do Kafarnaum, zbliżył się do niego setnik i zaczął prosić: Panie, mój sługa leży w domu sparaliżowany i bardzo cierpi.
Powiedział mu, Jezus powiedział mu: przyjdę, aby go uzdrowić. Wtedy setnik powiedział: Panie, nie jestem godny, abyś wszedł do mojego domu, ale powiedz tylko jedno słowo, a mój sługa odzyska zdrowie. Bo i ja, chociaż sam podlegam władzy, mam pod sobą żołnierzy. I kiedy mówię jednemu z nich idź, on idzie, a innemu przyjdź, on przychodzi. A gdy do sługi mówię zrób to, on robi. Gdy Jezus to usłyszał, zdziwił się i powiedział do idących za nim: zapewniam was, u nikogo w Izraelu nie spotkałem tak wielkiej wiary. I dlatego mówię wam, uwaga, posłuchaj, wielu przyjdzie ze wschodu i zachodu i w Królestwie Niebieskim zasiądą przy stole z Abrahamem, Izaakiem i Jakubem. A synowie Królestwa zostaną wyrzuceni w ciemność na zawsze. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Do setnika zaś powiedział: idź, niech ci się stanie tak, jak uwierzyłeś. I w tej samej chwili jego sługa odzyskał zdrowie. Zwrócę uwagę na ten jeden fragment. Wielu przyjdzie ze wschodu i zachodu i w Królestwie Niebieskim zasiądą przy stole z Abrahamem, Izaakiem i Jakubem, a synowie Królestwa zostaną wyrzuceni w ciemność, w ciemności na zewnątrz. Przyszedł do niego taki Rzymianin, taki rzymski dowódca wojskowy, setnik, poganin, New Age. Wiesz, w co wierzyli oni wtedy? Wenus, Mars. Niedużo się zmieniło od tej pory. Teraz też Wenus, Mars, Słońce, planety, słuchanie się planet i chwalenie wszechświata, <laughs> czyli planet i tej konstrukcji, twórczości Boga. Niedużo się zmieniło. A jednak ten rzymski dowódca wojskowy poganin uwierzył. Miał pokorę i powiedział: ty masz największą moc i ty Możesz zrobić wszystko. Ustawił się pod Niego. Ustawił się pod Jezusem pokornie. Jezus po tym powiedział, że przyjdą ludzie ze wschodu i zachodu, z różnych miejsc, którzy może nawet nie mają dostępu, ani kontekstu, ani umysłu, ani intelektu, żeby pojąć albo zrozumieć, albo zacząć rozumować teologię i Biblię i Pismo Święte. Przyjdą tacy ludzie i zasiądą z Abrahamem w Królestwie Niebieskim. I to nie jest tylko jedna historia. Jeszcze jeden krótki fragment przeczytam. W różnych fragmentach w Ewangeliach jest dużo takich fragmentów, w których Jezus spędza czas z poganami. Po prostu rozmawia z nimi, pomaga im i wiele razy chwali poganów za ich wiarę. Jeszcze jeden fragment. Ewangelia Mateusza 15, od wersetu 21 czytam. Jezus odszedł stamtąd i udał się w okolice Tyru i Sydonu. Pewna kobieta kananejska, poganka, która pochodziła z tych stron, wyszła mu naprzeciw i głośno wołała: Zmiłuj się nade mną, Panie, synu Dawida. Zły duch bardzo dręczy moją córkę. Ale on, Jezus, nie odezwał się do niej ani słowem. Uczniowie podeszli do niego i prosili: odpraw ją, bo krzyczy za nami. On odpowiedział: przecież zostałem posłany tylko do owiec, które zginęły z domu Izraela. Czyli Jezus zbiera swoje owce, swoich ludzi. Ona jednak podeszła, pokłoniła się i prosiła: Panie, pomóż mi. Lecz on odpowiedział: nie wypada zabierać chleba dzieciom i rzucać go szczeniętom. Ostro pojechał. Porównał ją do szczeniaka. Powiedział jej: ja nie będę zabierał mojej uwagi, mojej energii, mojego leczenia od moich ludzi, od moich dzieci i dawał szczeniętom, poganom. To był taki test, powiedzmy. Ona odpowiedziała: tak, panie, ale i szczenięta zjadają resztki, które spadają ze stołu ich panów.
Wtedy Jezus powiedział: kobieto, wielka jest twoja wiara. Niech więc ci się stanie tak, jak chcesz. I w tej samej chwili jej córka została uzdrowiona. Ta kobieta wykazała się pokorą. I nawet jak ją nie bezpośrednio nazwał szczeniakiem, to ona przyjęła tą pozycję. Nie podważyła go, nie wyszła dumą, nie podważyła jego słów. Przyjęła te słowa. Tak, może jestem szczeniakiem, ale nawet szczeniętom resztki mogą spaść ze stołu. Czyli ona mówi, okej, ty masz swoje jedzenie dla swoich dzieci, ale może jakieś resztki dla szczeniaków. I ją uzdrowił. A jednocześnie Jezus wiele razy w Ewangeliach mówi o tych wszystkich znawcach Pisma i tych ludziach duchowych, którzy się modlą na pokaz i robią te prawidłowe rzeczy i ja to zrobię dobrze, ja robię dobrze. Wiele razy o nich mówił, że oni się spalą. Oni nie są z nim. Czyli nieraz poganie są bliżej Boga niż się wydaje. Nieraz ludzie z New Age są bliżej Boga niż się wydaje. Teraz ja podejrzewam z mojego rozumienia, że Bóg wie, że jak się urodziłeś w pewnym miejscu, masz traumy związane z Kościołem, masz traumy związane z religiami ogólnie, z chrześcijaństwem, masz traumy, jakiś ksiądz, który nie był prawdziwy ksiądz, nagadał głupoty i straumatyzował. I Bóg wie, że okej, intelektualnie, tekstami, Biblią, pismem, teologią nie dotrze do pewnych ludzi. I ja podejrzewam, że Bóg wlicza to. Wlicza to, że ktoś się urodził w miejscu, gdzie nawet struktura mentalna nie ma miejsca, jest tak ułożona struktura, że nawet nie ma miejsca, żeby ta teologia i Biblia i teksty biblijne i Pismo Święte w ogóle, żeby dotarło, żeby się jakoś ułożyło. Więc jeżeli nie można teologią, Pismem Świętym dotrzeć, to w jaki sposób ci ludzie z New Age są połączeni z Bogiem?
Jeżeli poczytasz Biblię, poznasz, że Bóg zrobił jedno ostatnie przymierze z ludźmi poprzez poświęcenie Jezusa Chrystusa. Ostatnie przymierze z ludźmi. Jezus się poświęca, ludzie są oczyszczeni. Ludzie otrzymują godność za darmo. Niebo sobie wypracowali za darmo. I nawet nie można sobie wypracować. To jest też punkt na drodze wiary, do którego docierasz. I to boli. Jak zaczynasz widzieć, że nie możesz. <laughs> Że nie możesz stanąć na wysokości zadania sobą, swoimi staraniami nie możesz. I w pewnym momencie decydujesz, albo będziesz się starał po swojemu, tak ja dam radę, albo przyjmiesz ten dar za darmo. Więc to przymierze z ludźmi, które zrobił Bóg, jest takie. Jesteście oczyszczeni. Oddałem Syna. Wziął to na siebie. Po drugie, zapiszę prawo w waszych sercach. To jest napisane. Prorok Joel mówił o tym, że pod koniec, gdy Jezus przyjdzie i zrobi to, co zrobi, Bóg zapisze prawo w sercach ludzi. I od momentu poświęcenia Jezusa ja mam taką teorię, że od tego momentu ludzie otrzymali takie dodatkowe czucie. To czucie, które masz, to czucie, o którym mówię w New Age, nie? To czucie serca, że ja wiem w sercu, to jest dar otrzymany, to jest zapisany kod, taki dodatkowy, tak zapisał to, co jest w tekstach, w sensie to jest intelektualnie bardzo rozbudowane i bardzo niesamowite. Ale tak esencję, tą energię zapisał w sercu każdego człowieka. I masz to czucie, masz to takie rozpoznanie, co jest dobre. I możesz się tego słuchać albo nie. Więc po pierwsze, mamy oczyszczone grzechy. Po drugie, zapisał prawo w naszych sercach. I jeszcze jest trzecie. Otrzymaliśmy jeszcze pomocnika. Tak jak Jezus mówił o Duchu Świętym. Ja odejdę, przyjdzie pomocnik. Prorocy przed Jezusem jeszcze mówili, że z poświęceniem Jezusa, gdy stanie się to, co się stanie, gdy przyjdzie Chrystus i wykona swoje dzieło i poświęci się, to Bóg wyleje swojego ducha na wszelkie ciało.
Więc teoretycznie 2000 lat temu rozpoczął się proces, gdzie każdy otrzymał Ducha Świętego i prowadzenie, dodatkową pomoc. Na tyle, na ile się otwiera na to. Więc oprócz tego, że masz oczyszczone wszystko, <laughs> grzechy, otrzymujesz godność za darmo, otrzymujesz wszystkie dary za darmo, prawo masz zapisane w sercu, masz to dodatkowe czucie i jeszcze masz pomocnika, który cię prowadzi. Jeżeli nie może dotrzeć intelektem, tekstem, teologią, takim jeszcze głębszym rozumieniem, bo jeżeli chcesz więcej, to idziesz do Biblii. Ale pewien poganin, pewien New Age człowiek ma pewne blokady. I Bóg wie, skąd pochodzą te blokady. I wie, że jeżeli te blokady są tak mocne, to nie dotrze chrześcijaństwem. Ale ten poganin, ten człowiek New Age ma Ducha Świętego. Na tyle, na ile otwiera się na to prowadzenie. I ma zapisane prawo w sercu. Ma to czucie. I poganin, człowiek New Age, otrzymuje Ducha Świętego, pomocnika. I to jest trochę hamowa, ale nazywa to wyższe ja. Moje wyższe ja mnie prowadzi. Anioły mnie prowadzą. Babcia mnie prowadzi z zaświatów. Okej. Nadświadomość. Mamy coś takiego jak nadświadomość. I ta nadświadomość mnie prowadzi. Nazywałem to na różne sposoby. I to jest smutne trochę, bo tak, wiesz, jest tam Duch Święty, jest Bóg. Jak, okej, no nie możesz tego nazwać inaczej. Tak, twój mózg jest zblokowany. Nie możesz przyjąć pewnych rzeczy, pewnej wiedzy nie możesz przyjąć może. Więc podejrzewam, że Bóg wlicza to i tak najważniejsze jest to, kolego, żebyś się słuchał tego. Nawet jak nie masz pojęcia, jak to nazwać i nie wiesz, co to jest i nie możesz się zbliżyć do głębszej prawdy tego, jeżeli się tego słuchasz, jeżeli pokornie przyjmujesz to prowadzenie, nawet jak to nazywasz wyższe ja, jeżeli przyjmujesz to prowadzenie, to masz wystarczająco pokory i uznajesz coś nad siebie. Nawet jak nie wiesz, jak precyzyjnie to nazwać. Nawet jak nie...
Nie mówisz, o, rozpoznaję Cię Boże, jesteś taki, tak jak się nam ujawniłeś w tekstach. Nie masz dostępu do tego, bo teksty są zblokowane, bo mózg jest taki zblokowany, ale przynajmniej uznajesz, że jest. I pokornie przyjmujesz to prowadzenie. I ten Duch Święty prowadzi cię. I przyjmujesz to prowadzenie. I słuchasz się tego serca, tego prawa, które masz zapisane w sercu. To jest najważniejsze. Bóg się patrzy na serce. Bóg przyjmuje poganów. Jeżeli mają wiarę, pokorę, przyjmują prowadzenie i słuchają się tego, co zapisał w ich sercu. Po prostu, jeżeli chcesz precyzyjniej <laughs> poznać Boga, no to wylądujesz w ramionach Jezusa, wylądujesz w tekstach biblijnych. To są niesamowicie trudne teksty. Są trudniejsze. W sensie ja myślałem, że są trudne. Czytałem, widziałem, o kurcze, to jest głębokie. Idę warstwę dalej, o kurcze. Idę warstwę, idę warstwę dalej i wiesz, zaczyna mi wywalać korki. <laughs> To jest naprawdę, naprawdę głęboka rzecz. I ja uważam, myślę, z tym rozumieniem, które mam teraz, że Bóg wie, na ile kogo co stać. I podejrzewam, że patrzy się na człowieka, który chodzi do kościoła, zapala świeczkę, wykonuje pewne modlitwy jak robot. Ja jestem dobry, ja pójdę do nieba, zrobiłem tą właściwą rzecz. I później wraca do grzechu, do błędów, do niewiary. Stawia wszystko na chwałę, na pieniądze. Ale zrobiłem tą rzecz w kościele, zapaliłem tą świeczkę. I pójdę do nieba, jestem lepszy. Oni są gorsi, ja jestem lepszy. Podejrzewam, że oni są w dużo gorszej pozycji niż jakiś człowiek z New Age, który słucha się tego kodu w sercu, który zapisał Bóg i przyjmuje pokornie to prowadzenie, nawet jak nazywa to inaczej. Po prostu jak mówisz wszechświat i mówisz źródło, źródło mnie prowadzi, to po prostu nie trafiasz precyzyjnie, tak? Otrzymujesz to miłość, otrzymujesz łaskę Boga, otrzymujesz pomoc, otrzymujesz, podejrzewam, zbawienie. To też zależy od wielu innych czynników, to jest bardziej zniuansowane, ale tak ogólnie myślę, że otrzymujesz zbawienie. Nawet jak po prostu nie wiesz, jak inaczej to nazwać i tak nie masz dostępu do precyzyjnego poznania Boga, otrzymujesz. I mówisz wszechświat, i mówisz źródło, i otrzymujesz tą miłość. Po prostu jak masz ochotę poznać Go, tak poważnie poznać Go, To będzie bardzo intensywne poznanie Go. Zobaczysz rzeczy, które bardzo trudno przetrawić. Jak chcesz Go poznać bardziej, to ja jestem pewny, że nawet ktoś, kto jest w New Age albo w jakiejś hybrydzie filozoficzno-duchowej, to jeżeli naprawdę szuka bardzo mocno tej prawdy i chce iść dalej i poznać bardziej Boga, to ja uważam, że wyląduje w Biblii. Bo ona jest prawdą w prawdzie, w prawdzie, w prawdzie, w prawdzie. Po prostu to jest bardzo trudne do odpakowania. I to jest kwestia precyzji. Będziesz kochany? Bóg jest z tobą. I patrzysz się gdzieś indziej i mówisz wszechświat. O, wszechświat! O, rozmawiam z wszechświatem. O, anioły mnie prowadzą. Bo może nie wiesz. Może nie masz dostępu, może twój mózg jest za bardzo zblokowany. Ale pokornie przyjmujesz prowadzenie, słuchasz się tego serca. I jesteś dobrym człowiekiem. To Bóg cię kocha. Po prostu ty patrzysz się gdzieś indziej i ta miłość tak dociera tak w jakimś stopniu do ciebie. A jak chcesz precyzyjniej Jego poznać i zbudować relację z tym, od którego wszystko jest. I poznać, jak się pokazuje tobie. Bo pokazuje się nam. W Biblii Bóg się po prostu ujawnia. Hej, taki jestem. Chcesz mnie poznać? Pewnych ludzi to przeraża. Wtedy, jeżeli chcesz więcej, jeżeli chcesz przyjąć więcej od Boga, jeżeli chcesz otworzyć się na więcej miłości, którą ma ci do dania, to zamiast patrzeć się gdzieś indziej, otrzymujesz wtedy miłość, ale zamiast patrzeć się gdzieś indziej, to obracasz się i twarzą w twarz patrzysz się. I wtedy jak patrzysz się na Niego, poznajesz Jego, jaki jest, jak stoi przed tobą, w pewnym sensie, metaforycznie, to wtedy otwierasz się na więcej. Powiem z mojego doświadczenia. Czytając Biblię, otwierając się na te teksty i wiadomo, sercem, bardziej sercem niż intelektem, bo intelekt to jest fajna rzecz, ale to jest też serce tutaj. Intelekt nie wystarczy. Jedyne, co się stało, to jest to, że poznałem wdzięczność na poziomach, na których żadna filozofia, żadna duchowość, żadne medytacje, żadne różne buddyzmy, czy Bhagavad Gity, czy różne... Zagłębiałem się w różne rzeczy w swoim życiu. A jak się otworzyłem na poznanie Boga tak, jak się nam ujawnił, bo jestem pewny, że to jaki jest Bóg, to się ujawnia w Biblii. To jest to jedno to prawdziwe.
Były spisane różne rzeczy. Nawet przed Biblią różne rzeczy, takie prawie tak pewne istoty, pewni ludzie wiedzieli coś tam, ułamki i tak Bóg ujawnił to tak. Tak jest naprawdę, popatrzcie, tak jest. Sprostuje to wszystko. Było mówione o potopach. Nie, to było tak. Takie sprostowanie. Więc jedyne, co się zmieniło w moim życiu, to jest to, że poznałem miłość, wdzięczność, wiarę, poczucie wartości, lekkość, leczenie ran, traum, transformację. Nawet te inne filozofie nawet nie są blisko. Nawet nie są blisko tego, co Biblia mi odpakowała. I ta droga z Bogiem i poznawanie Jego, tak jak się ujawnia w Biblii. To jest ten moment, w którym teraz poznaję Jego. I to jest szok, że możesz Go poznać. Możesz Go poznać. I to jest, jeżeli masz siłę i możliwość i cię ciągnie i chcesz. Bo pewni ludzie może nie mogą. Nie dla każdego to jest. A jak nie możesz, to zawsze masz zapisane w sercu prawo i masz Ducha Świętego, który cię prowadzi. Jest okej, jest to wybaczone. Jeżeli nazwiesz to inaczej, mówisz wyższe ja, jest okej, to jest wybaczone. Ważne jest to, żebyś tego słuchał. I nawet Jezus sam powiedział, że ten jeden grzech, który jest niewybaczalny, to jest grzech przeciwko Duchowi Świętemu. To jest nieprzyjmowanie tego prowadzenia. Takie uparte, ciągłe nieprzyjmowanie tego prowadzenia. Nagrałem o tym osobny film, jest na kanale. Więc, jak teraz będziesz się patrzył na swoich ludzi, ludzi, których poznajesz, ludzi, którzy są w New Age, ludzie, którzy są chrześcijanami. Czy możesz znieść to, że niektórzy poganie są bliżej Boga niż niejeden chrześcijanin? Bo jest coś takiego jak plemienność. Chcesz, żeby twoja grupa była najlepsza. No i to aktywuje się takie ego grupowe. To są mocne rzeczy, te plemienne rzeczy.
A jednak myślę, że jest tylko jedno miejsce, w którym jesteś bezpieczny. W Jego ramionach. Żadne plemię cię nie uratuje. On cię uratuje. Więc mam nadzieję, że to jest pomocne jakoś. Mam nadzieję, że nie zhejtujecie mnie, New Age'owscy ludzie i chrześcijanie. Szukam prawdy i odkrywam i nadal się uczę i nadal będę się uczył. Tyle.